To mi się najbardziej podoba. Stara kuźnia. Z oprzyrządowaniem pozostałościami. Mamy piec. Kowadło mocowane tutaj. Ale wszystko zniszczone. Co to tam jest? Traki? Ej. Coś zębatego. Ostrza? Do tego, do kosiarek takich dużych?
Może?
No drabina by była, to by się weszło, ale tak to się nie da rady. Pies też musiał być.
Drugi. Nie, to na tym odcinku jeszcze był.
Ja właśnie mówię, byłem coś koło kwietnia i nic nie było. Myśmy tam dalej tutaj, tylko byłem tutaj w tej kuźni i w tym budynku tylko byłem, nic więcej. Tu jest... Gdzie ja to teraz mam? Silnik? Silnika nie ma. Ale jest podajnik jeszcze do zboża. No. <laughs> Ostatnio ktoś na grupie urbexowej, chyba Trójmiasto albo ogólnie wpisał, gdzie można znaleźć w Trójmieście gaśnicę. Ale czeka, tu będzie data przydatności. Powinno być. Do którego roku jest przydatne. Nie ma. W dupie z tym.
Ej. Stare meble. Stary zegar. Z kukułką. Bez kukułki, ale... Masz... Ej, ja. Zobacz. Mamy skarby. Kojarzysz to?
Tego nie wziął, no. Mam taką sprawę w domu, gdzie mi się palec odbił.
Ja pamiętam kolesia w wojsku dwadzieścia lat temu jak byłem, to on taką sobie kupił, niedziałającą, tylko te nóżki. Potem zrobił sobie blat, on dał tysiąc złotych, żeby tylko mieć blat jako dolniczki, coś takiego. Do postawienia na...
No, mam całe właśnie nawet z tą górą.
Ja wiem, ja się nie uczyłem, ja pytałem kiedyś przyjść. Ale patrz na te te. To jest kurde ładne meble, zabytki, naprawdę. Ale niestety pusto, szkoda. Się przydały jakieś papiery. A tu szafa? W szafie pusto. No. Pozwolisz? Aha.
Mm-mm. Dalej nie.
Beczki. Z góry pada. Ja tu chodziłem, ale kurde. Już wszystko gina, już nie. Tam dalej chyba jest jeszcze drugie wejście. Nie. Nie będę. Schody też tak na pół gwizdka trzymają, nie? Ale ta maszynka jest fajniusia. Nie używaj do pracy drabin prowizorycznych. A jak chcieliśmy do tamtego my wejść? <laughs> Na czym? Instrukcja obsługi.
To tak wygląda. Będzie wejście? Tam jest firma, samochody stoją, ale tu są drzwi otwarte. Tu chyba nie musimy zgadywać, co było <laughs> przechowywane. Są jeszcze jakieś drzwi. Co to było? Chemia. Baniaki po chemii. Resztki samochodowe. Zerwany strop. Chemia. I mamy... To były konie czy krowy? Jak są takie żłoby wysokie? Nie ma nic. Zerwane. Dobra, trzeba sprawdzić górę.
Ble, coś ślizgiego zlazłem. Ja pamiętam to miejsce. No, tam gdzie był ten młyn, tamten podnośny pierwsze, ja tutaj przyszedłem górą. I moja Marzena, ona się bała do tego budynku w ogóle wejść. Miała uczucie, że coś tutaj jest złego. Takie to głupie wrażenie, nie? Ja bym w połowie drogi i tu chciałem zejść tędy, no i czasami taki motyw. O kuwa. No, panie, trzęsie się wszystko. I zawala, jest cholernie zawalone. Bardzo mocno zniszczony po roku. Dosłownie ja się bałem po tych schodach zejść. Taki miałem coś.
Ja nawet tam nie chodziłam.
Dopiero jak zapiąłem kurtkę, coś tam plecak naprawdę tego, zatruczyłem mocno, żeby trzymał plecy. I wyciągnąłem zabawki. To przeszło. A tak to miałem, kurde, naprawdę gęsią skórkę. A to jest metalowe nowe. Nie pamiętam, jaka to była fabryka. Teraz to była stodoła. Napisy jeszcze są zamazane. To był spichlerz. To była pewnie waga. Już nowy budynek. Kuźnia zachowana, warsztaty. Pałac, pałacyk znajdował się tam. Obecnie pałac jest zburzony. Na fundamentach w latach siedemdziesiątych czy sześćdziesiątych zbudowano właśnie świniarnię, czyli zajebiście fajnie. No dobra, idziemy zobaczyć warsztaty. Wow, prąd dochodzi, ale pytanie, czy naprawdę. Śmierdzi olejem. Jest porządek. Podejrzewam, że użytkowe.
Wow. Asia, chodź zobacz. dwa tysiące dwudziesty. Nie ma nazwiska. Tak. Też kalendarz. I tak, dwa tysiące dwudziesty, ostatni daty. Instrukcja obsługi. Liczniki jeszcze na prąd. Dobre.
Coś tam.
Licznik na prąd. Tak nie do końca. Używane czy nieużywane?
No, fajrowy jakiś.
Co? Cekol? Twardy? No. Myślę, mogę tym pomachać.
dwa tysiące dwudziesty jeden.
Yy, no właśnie szukam też daty. Bo... Co to jest za stary? Już jest wywietrzały i spróchniały. Znaczy spróchniały, zbity. dwa tysiące dwudziesty jeden. Daty produkcji nie ma. Nie ma. Jest. Data produkcji trzeciego września dwa tysiące dziewiętnastego. Czyli czteroletni, pięcioletni cekol. Nie da rady. Żadnej trumny nie ma. I właśnie, tam jest firma i jak oni zareagują na to, że tu jesteśmy? Bo do kotłowni.
Nie przez te chaszcze. Nie, bo odruchowo jest taki komin, to może być gorzelnia. <laughs> Ale nie, chyba nie w tym przypadku. Tu pewnie była po prostu fabryka, po prostu ciepłownia. Elektr... Znaczy... Kuźwa, kotłownia.